Moi drodzy, w dzisiejszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, które macie w opisie tego filmu, czytamy o świętym Pawle, który sobie odpuścił. Jak do tego doszło? Otóż święty Paweł przybył do Koryntu z Aten i zaczął nauczać. No jednakże na samym nauczaniu jego życie się nie kończyło. Musiał także pracować i stąd w ogóle wiemy, jaki był jego zawód, że był wytwórcą namiotów. I kiedy dzielił swoją pracę, swoją działalność między pracą zawodową i nauczanie, no wszystko sobie tak trwało. Nauczał, nauczał, trochę pracował, aż w końcu przybyli do niego Sylas i Tymoteusz. Wówczas to oni prawdopodobnie zajęli się pracą zawodową po to, żeby już tą grupę trzyosobową utrzymać. No i wtedy Paweł mógł poświęcić się wyłącznie nauczaniu. I to, moi drodzy, pokazuje nam, że w tym momencie, kiedy już Paweł mógł całkowicie poświęcić się nauczaniu, to wówczas wykonał wszystko, co było możliwe. I na tym nam trzeba się zatrzymać. Otóż, kiedy Paweł miał pracę wyłącznie zawodową, to nie był w stanie skoncentrować się w 100% na samym nauczaniu. I w związku z tym, że nie koncentrował się w 100%, to wiedział, że jeszcze może dać coś z siebie więcej. Znaczy inaczej, że można coś więcej powiedzieć o Ewangelii, coś więcej pokazać, ale na razie jest to niemożliwe. Po prostu ma swoje ograniczenia święty Paweł i jeszcze nie dał z siebie wszystkiego. Ale kiedy poświęcił się wyłącznie nauczaniu, to już wiedział, że dał z siebie wszystko, że już wykorzystał wszelkie argumenty. No i jak to praktycznie wyglądało, kiedy to Paweł przekonywał o tym, że Jezus jest zapowiedzianym Mesjaszem? No wyglądało to tak, że po kolei przerabiali wszystkie elementy z życia Jezusa, wszelkie zapowiedzi ze Starego Testamentu, dużo tego było tak naprawdę i trwał ten proces. I święty Paweł zrezygnował z nauczania w synagodze, z nauczania Żydów w tym momencie, kiedy stwierdził, że zrobił wszystko, co leżało w jego jakby strefie możliwości, nie? I teraz tak, czy my, moi drodzy, mamy tak samo? No generalnie w wielu rzeczach tak. To znaczy my, jak bierzemy się za różne rzeczy, no to robimy je na tyle dobrze, na ile to jest możliwe. Tylko co się dzieje, kiedy dochodzimy do ściany, czyli dochodzimy do granic naszych możliwości? Mamy dwie opcje do wyboru wówczas. Albo walimy głową w ścianę i próbujemy nadal, albo odpuszczamy. I teraz o co chodzi z tym, żeby odpuścić sobie? Jak to się dzieje? Jak to jest w ogóle możliwe do wykonania? W jakich sytuacjach to odpuszczanie jest możliwe? Ano dzieje się ono wówczas, kiedy Jesteśmy przekonani, że już więcej się nie da. A skąd mamy wiedzieć, czy więcej się nie da, czy więcej się da? Bo moi drodzy, nasze możliwości, one mogą wydawać się nam takie, że jeszcze coś więcej możemy dać. To znaczy, my możemy mieć przekonanie o swoim działaniu, o swoim zaangażowaniu, że jeszcze nie daliśmy z siebie wszystkiego. To, moi drodzy, jest częste u ludzi, którzy nie doceniają swojej pracy, że ja to tak pracuję w sumie na 30%, że mógłbym się bardziej postarać, że w sumie to tak nie do końca mi zależy, nie do końca jestem dobry w tym, co robię, są ludzie lepsi ode mnie. I jeżeli mamy taki sposób myślenia, no to nie ma opcji, żebyśmy w końcu stwierdzili, że doszliśmy do granicy. A jaka jest metoda dojścia do granicy, jeżeli po sobie nie jesteśmy w stanie z tego stwierdzić? Ano, musimy patrzeć na efekty naszej pracy, czyli zastanowić się, czy nasze dokładanie starań, nasze dokładanie zaangażowania, czy to coś zmienia. I tu już, moi drodzy, niezależnie od patrzenia na swój potencjał, czy ja jeszcze jestem w stanie coś więcej zrobić, już bez patrzenia nawet na to, tylko po efektach naszej pracy jesteśmy w stanie stwierdzić, czy już dość, czy wystarczy. No i oczywiście u świętego Pawła to było. Czyli widział, że ci Żydzi, do których on mówił, nijak tego nie przyjmowali, w ogóle nie postępowali w wierze, nie dawali się przekonać, a wręcz przeciwnie, efekt był odwrotny. Słyszymy tu chociażby o bluźnierstwach, które wypowiadali. A więc święty Paweł stwierdził, no, że już koniec, dość, wystarczy. I odpuścił, nie walił dalej głową w mur, tak jak powiedziałem. A więc jest to dla nas jasna wskazówka, jasno nam to pokazuje, że w wielu różnych rzeczach, których my się podejmujemy, także w tych religijnych, jak najbardziej w pewnym momencie możemy sobie odpuścić, ale nie tylko w religijnych, bo popatrzcie, że on również w pewnym momencie zrezygnował z pracy zawodowej, z wytwarzania namiotów. Tam również sobie odpuścił, kiedy widział, że pojawiły się zupełnie nowe możliwości, że to Tymoteusz i Sylas go wesprą. Więc popatrzmy, wtedy już jakby nie musiał pracować, nie musiał dalej napierać na to, żeby mieć tę pracę zawodową, bo zmieniły się okoliczności. I podobnie, jeżeli zauważymy, że nasze okoliczności się zmieniają, że nasze zaangażowanie, nasze uderzanie ciągłe coś daje, to rzeczywiście jakby możemy przy tym wytrwale dalej być, dalej jakby pracować nad danym tematem.
Jak to się, moi drodzy, tak konkretnie przekłada na nasze życie religijne? Bo to jest dosyć oczywiste w przypadku takiego dawania świadectwa, nie? No bo to jest porównanie jeden do jednego. Jeżeli kogoś z ludzi, którzy są w naszym otoczeniu, jakoś chcemy zachęcić do wiary, jakoś dać świadectwo naszej wiary, to je po prostu dajemy. Jak ktoś jest zainteresowany, to kontynuujemy. Jak nam mówi nie, no to nie. I tyle, i koniec. I to jest jak najbardziej w porządku. Nie ponosimy za to odpowiedzialności, jak nam jasno Pismo Święte pokazuje. Ale my też przecież możemy <laughs> pracować nad własnym zaangażowaniem i również dochodzić do pewnych granic w naszych możliwościach jakby oddziaływania na siebie. To znaczy nasza praca nad sobą również ma granice. To znaczy nie jest tak, że my musimy nad wszystkim pracować jakby do samego końca i bez ustanku. O co mi chodzi? Otóż, moi drodzy, kiedy pracujemy chociażby nad swoimi grzechami, nad swoimi wadami, możemy zauważyć, że w pewnym momencie nie ma w nas postępu. To znaczy, że mimo iż się staramy, że ciągle podejmujemy wyzwanie, żeby nad czymś pracować, żeby stawać się lepszym, że się lepszym w końcu nie stajemy. I teraz bardzo przydatne jest śledzenie swoich postępów, żeby w ogóle wiedzieć, czy tak jest. Bo możemy czasami stwierdzić tak, wiecie, bardzo pobieżnie, że moje zaangażowanie, moja praca nad sobą nic nie daje, że ciągle jestem zły, ciągle jestem niewystarczający. Ale to, moi drodzy, znów, tak jak w przypadku pracy świętego Pawła, w przypadku pracy nad kimś innym, my możemy mieć takie przekonanie, a nie, jeszcze bardziej się postaram, jeszcze więcej dam z siebie, do tej pory nie dawałem. To, moi drodzy, tak się tego nie da sprawdzić. Trzeba patrzeć na tę drugą stronę, to znaczy na przedmiot naszej pracy, a nie na podmiot, czyli na nas samych, na nasze zaangażowanie. I tym przedmiotem naszej pracy w pracy nad sobą będzie na przykład jakaś wada. I na nią musimy patrzeć, stwierdzając, czy doszliśmy do granicy, czy też nie. A na przykład jeżeli ktoś, ja wiem, niech ma taki opór przed chodzeniem w niedzielę do kościoła, dajmy na to, to będzie taki lajtowy przykład, w sensie jakoś tam niesilny emocjonalnie. I jeżeli ktoś na przykład od spowiedzi do spowiedzi, przez kilka miesięcy, co kilka miesięcy się spowiada, to ciągle ten grzech się pojawia, że nie był w niedzielę w kościele. Jeżeli tylko na takiej informacji poprzestaniemy, to stwierdzimy, ej, faktycznie, nic się nie zmieniam, doszedłem do granicy, mimo że chciałbym chodzić do kościoła, to tak bardzo mi się nie chce, że nie chodzę.
Tylko, moi drodzy, niekoniecznie tak musi być, bo może za mało zastanawialiśmy się nad tym samym przedmiotem. I tak konkretnie na tym przykładzie, tym sprawdzeniem byłoby to, ile razy ja byłem w kościele, ile razy nie byłem. I wówczas może okazać się, że ten postęp by był. Bo jeżeli przez pierwsze 3 miesiące ktoś nie był 8 razy w niedzielę w kościele, a w następnym okresie, tym 3-miesięcznym od spowiedzi do spowiedzi, nie był 3 razy w kościele, to postęp nastąpił. Dalej ma się z czego spowiadać, dalej ten grzech się powtarza, a on jest w mniejszym nasileniu. I tu nie jest tak, że walimy głową w mur, że nie ma żadnych zmian, nie ma żadnego postępu. Bo postęp jest. Grzech dalej istnieje, ale żeśmy zmienili się na lepsze. I zauważanie nawet minimalnych zmian sygnalizuje nam jasno, że dalej powinniśmy nad tym pracować, że jeszcze nie doszliśmy do granicy naszych możliwości. I po co nam to jest potrzebne? Po to, żeby nie odpuścić w takim momencie, kiedy rzeczywiście się rozwijamy, kiedy zmiany pozytywne w nas zachodzą, bo po prostu stracimy okazję do tego, żeby coś realnie w swoim życiu zmienić. Ale też jest druga strona tego medalu, polegająca na tym, że jeżeli jednak stwierdzimy po prawdzie, że doszliśmy do granicy możliwości tego, co możemy z siebie dać, to oznacza, że uderzamy w zły punkt. I popatrzcie, jak święty Paweł na początku jechał z Ewangelią, że tak powiem, w Żydów i głównie nauczał, Greków, czyli pogan również, to jak w końcu doszedł do ściany, widział, że Żydzi tego nie przyjmują, to skoncentrował się wyłącznie na poganach, czyli Grekach, i w ich domie modlitwy, w cudzysłowie w synagodze, zaczął nauczać. I tam już efekty się pojawiły. I jeżeli my pracujemy nad sobą, to również możemy taki myk zastosować. To znaczy może okazać się, że sposób pracy, któryśmy przyjęli, jest nieadekwatny do naszego problemu, do przedmiotu naszej pracy. Czyli jak ktoś nie chodzi do kościoła w niedzielę, no to pracuje nad tym, żeby chodzić. No i w jaki sposób nad tym pracuje? No stara się wstać rano, ubrać się i pójść, a mu się nie chce. No to będzie pracował nad tym, żeby tam budzik ustawić wcześniej na przykład. Albo żeby załatwić wszystkie swoje sprawy, które ma w niedzielę do załatwienia wcześniej, inaczej je poukładać, inaczej ze znajomymi się umówić i tak dalej. No i nie będzie to przynosiło efektu. To znaczy, że nie nad tym musimy pracować, ale na przykład nad wcześniejszym kładzeniem się spać w sobotę, albo niespożywaniem alkoholu w nadmiernych ilościach w sobotę. To może okazać się problemem. I wtedy w inny sposób pracujemy nad przedmiotem naszego problemu. Bo nie chodzi o to, żebyśmy, wiecie, mamy jakiś problem z grzechem i nie widzimy postępu, to machnąć na to ręką, a po prostu będę się z tego spowiadał do końca życia, już moje życie zawsze będzie wyglądało tak, że będę żył z tym grzechem i tylko będę się z niego spowiadał. No nie, chodzi po prostu, żeby podejść inaczej do problemu, jeżeli dotychczasowe podejście sprawia, że to nic nie daje.
I oczywiście ma to też przełożenie nie tylko właśnie na pracę nad sobą czy na ewangelizację, ale po prostu na wszystkie relacje, jakie mamy z ludźmi. No jeżeli praca nad jakąś relacją nie przynosi nam efektu, nie polepsza się zupełnie nic, albo wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej się pogarsza, to też jakby w pewnym momencie trzeba powiedzieć sobie dość, bo inaczej nas to zniszczy w końcu. Także tylko tak jak mówię, moi drodzy, nie można robić sobie tego pochopnie, stwierdzać, że machnę sobie na to ręką. Nie, nie, nie. Odpuszczać powinniśmy, jest to przydatną sztuką w życiu, umiejętność odpuszczania, tylko trzeba wiedzieć, czy rzeczywiście w tym danym momencie ja już muszę odpuścić, albo czy mogę odpuścić, bo tak jak mówię, nie zawsze się to dzieje. I to nasze zaangażowanie nie powinniśmy oceniać z takiej bardzo subiektywnej oceny samego siebie, tylko z oceny jakby problemu samego w sobie, czymkolwiek on jest. Czy tym problemem w cudzysłowie jesteśmy my sami, jakieś nasze wady, czy tym w cudzysłowie problemem jest drugi człowiek. Ja tu mówię problemem, bo problem to jest, ma bardzo takie negatywne nacechowanie to słowo, ale to w zastępstwie używam ze słowem przedmiot, tylko przedmiot to jest takie filozoficzne <laughs> określenie. No, czy danym problemem jest na przykład nasza religijność i relacje z Panem Bogiem, nie? I wiecie, no my sami, ani drugi człowiek, ani kontakt z Panem Bogiem nie jest problemem w takim znaczeniu, że jest czymś negatywnym. To są dobre rzeczy same w sobie, tylko one mogą sprawiać, że musimy nad tym tematem pracować, że musimy się zaangażować. I kwestią jest, żeby dojść do tego, kiedy trzeba sobie powiedzieć dość. Bo są momenty, kiedy trzeba dość powiedzieć i podejść do danej kwestii pod innym, całkowicie innym kątem, inaczej na problem spojrzeć, ale są też momenty, kiedy ten pozorny opór jest właśnie pozorny i tak naprawdę efekty są, tylko nie są tak wielkie, jak się spodziewamy. A wówczas trzeba dalej systematycznie pracować i mieć świadomość, że no, rozwój zawsze przychodzi małymi krokami, że te skoki wielkie zdarzają się bardzo rzadko. Jeżeli chcecie o tym posłuchać więcej, to na pewno myślę, że wrócę do tego tematu, bo to jest jakby temat bardzo mi bliski, no bo jeżeli spojrzycie na mój kanał, to to jest ogromne świadectwo <laughs> tego, jak to właśnie się dzieje, bo mam kanał malutki, zaangażowania włożyłem mnóstwo i mógłbym powiedzieć sobie dość, bo efekty są mierne, ale ten kanał się rozwija. Małymi krokami, ale się rozwija.